Cześć, jestem Basia. Cześć, jestem Lila. Nasze przedszkole to świetne miejsce. Chodźcie, zobaczcie sami.
Przedszkole przy Szkole Podstawowej nr 63 z oddziałami integracyjnymi w Szczecinie to miejsce, gdzie dzieci uczą się i bawią w rodzinnej, bezpiecznej atmosferze. Grupy dzieci młodszych funkcjonują od 2017 roku w osobnym skrzydle budynku. Obecnie na terenie szkoły mamy 5 oddziałów przedszkolnych. Oferujemy znakomitą bazę do nauki i rozwoju. Nasze sale wyposażone zostały na miarę XXI wieku. Dzieci korzystają z bezpiecznych, atestowanych sprzętów i zabawek. W trakcie zajęć wykorzystywane są tablety, tablice, monitory interaktywne. W naszym przedszkolu stwarzamy ciepłą i przyjazną atmosferę, by zapewnić naszym wychowankom wszechstronny rozwój emocjonalny, społeczny, fizyczny i poznawczy. Wspieramy zdolności i zainteresowania dzieci, respektując ich potrzeby i możliwości. Propagujemy pogodne, radosne dzieciństwo, gdzie nauka wydaje się zabawą, a zabawa jest przyjemnością. W naszym przedszkolu dbamy o to, aby każde dziecko czuło się ważne i docenione. Wspomagamy dzieci w budowaniu wewnętrznego poczucia własnej wartości oraz wiary w swoje umiejętności, tak aby z pewnością siebie potrafiły stawiać czoła wyzwaniom dnia codziennego. Działamy we współpracy ze środowiskiem rodzinnym i lokalnym. Do dyspozycji dzieci jest nowy plac zabaw. Stawiamy na aktywność naszych podopiecznych. Oferujemy szereg zajęć dodatkowych, jak zajęcia z piłkami, drużyna kangura, zajęcia taneczne z klubem Astra. Dzieci uczą się języka angielskiego i niemieckiego. Wspieramy rozwój mowy dzieci we współpracy z logopedą. Posiadamy salę terapeutyczną do zajęć gimnastyki i integracji sensorycznej. Oddziały przedszkolne są czynne codziennie od godziny 6:45 do 17:00. Jest tu wszystko, czego potrzebują ciekawe świata trzylatki.
Zapraszamy do oddziałów przedszkolnych w Szkole Podstawowej nr 63 z oddziałami integracyjnymi w Szczecinie. Nasza placówka ma 60 lat doświadczenia w pracy z dzieckiem. Zapraszamy do wspólnej nauki i zabawy.